Czas na odcinek. Zostaw lajka, zostaw suba, a najlepiej z dzwoneczkiem. Uf, ludzie kochani, jak ten rok pięknie minął, minął rok dwa tysiące dwudziesty drugi. Zapraszam na podsumowanie półrocza, na część pierwszą. Część pierwszą, gdzie omówię dla Was te trasy, które odbyły się między lipcem a końcem września. Jeżeli chodzi w ogóle o to półrocze, to to się śmiesznie złożyło, bo dwadzieścia tras zrobiłem od stycznia do końca czerwca i od lipca do końca grudnia również zrobiłem dwadzieścia tras, także fajnie jest to porównać. Pamiętajcie, pierwsze półrocze pięćset osiemdziesiąt sześć kilometrów i pięćdziesiąt osiem szczytów, a teraz zrobione sześćset dwanaście kilometrów i zdobytych czterdzieści pięć szczytów. Co ciekawe, w, jeśli chodzi o te dwadzieścia tras związanych z tym półroczem, no to tutaj mam oczywiście sobie wypisane pięć tras w granicach trzydzieści trzydzieści dziewięć kilometrów, jedna trasa czterdzieści czterdzieści dziewięć, dwie trasy w granicach między pięćdziesiąt a pięćdziesiąt dziewięć i ta rekordowa trasa, która miała sześćdziesiąt dwa kilometry, którą robiłem tam chyba od czwartej nad ranem aż gdzieś tam do piętnastej. Nieprawdopodobna e, sytuacja. Ona była taką e, sprawdzającą mnie, na ile mogę sobie pozwolić, do którego momentu moje ciało jeszcze daje radę. Oczywiście w tych trasach drugiego półrocza mamy oczywiście wygrany ultramaraton pieszy na ziemi koneckiej, o tym nie można zapominać. No to co, zapraszam do pierwszej części. Zobaczcie jeszcze raz to, co działo się między lipcem a końcem września. Chcę zrobić około trzydziestu kilometrów, przejść się po okolicach Krakowa w miarę dobrym, szybkim tempem. Oto, proszę Państwa, kurhan, który znajduje się na wzgórzach nad Warzycami, a datowany jest na rok cztery tysiące trzysta przed naszą erą. Jestem na szczycie góry Bardo! Hurra! Uhu! pięćdziesiąt kilometrów. Aaaa!
Najważniejszym zabytkiem Trzebini jest osiemnastowieczny dwór Zieleniewskich. No, widzicie widzowie, czwarta, przed czwartą, trzecia pięćdziesiąt, ruszam.
Proszę Państwa, sześćdziesiąt kilometrów zrobione pieszo.
Dobrze mówię, z Białaczowa i ze szkoły podstawowej numer dwa w Gojach. Witam was serdecznie.
Jest, proszę Państwa, udało się. Wygram właśnie ultramaraton na pięćdziesiąt kilometrów.
O!